Sponsorem odcinka jest S F D, największy sklep z odżywkami, suplementami oraz żywnością dietetyczną w Polsce.
Witam wszystkich, Hubert Mściwujewski, ze mną sylwestrowa Marianna Schreiber.
Cześć, dzień dobry.
Opowiedz nam, co się wydarzyło.
E, No co się wydarzyło? No weszłam y, tutaj do studia i Lasocita zaczęła coś do mnie krzyczeć. Y, Odwróciłam się. Y, W sumie nie powinnam się na nią odwracać, no bo jak ci jakiś patos woła, to się nie odwracasz z reguły, ale no wiadomo, z szacunku do niej. Odwróciłam się i ona wówczas zaatakowała mnie gaśnicą. <clears throat> No i zaatakowała mnie prosto w twarz, tak? Po prostu, że, że ja no zaczęłam jakby połykać tą gaśnicę, tak? Po prostu. I, i do nosa mi weszło, wszędzie do oczu.
Mateusz, idź po chusteczkę, co? Bo Marianna jest cała ten. Ale niech to leci, spokojnie, no.
No więc wszędzie mi tam e, weszło to i po prostu e, zaczęłam, przepraszam, że tak wolno mówię, ale po prostu nie mogę, <laughs> zaczęłam, e, znaczy chciało mi się wymiotować po prostu, tak? Więc tam jakieś osoby zabrały mnie, nawet nie pamiętam kiedy, tam na bok i dały mi wody, więc y, no. Także jakoś tam lekko przeszło i potem usiadłam na panelu, e, no więc e, no źle się, źle się czułam, tak? No teraz jest troszkę lepiej, natomiast y, no cały czas y, właśnie leci mi katar i tak dalej i, i czuję po prostu to jakby.
Ten pył. Bo to była pyłowa chyba, no nie?
Tak, dokładnie, no tutaj też no boję się jakoś tak bardziej, tak, dokładnie, bo to o, zobacz, no się, no więc, więc jest ciężko, jest ciężko.
Znaczy proszkowa. No nie mądrze. Marianna, e, dlaczego ty... Czekaj, tutaj już, słuchajcie, jesteśmy na pomoc Mariannie, proszę bardzo, chusteczki, cała jesteś zasmarkana. E, powiedz mi, dlaczego ty nie oczyściłaś się przed konferencją? Czy chciałaś po prostu pokazać, żeby...
No nie, to, to, bo to było tak, że ja zostałam tym psiknięta, tak, i tak dalej i od razu y, musiałam wchodzić, bo już leciał, leciał już panel od razu.
A, okej. Okej, czyli to po prostu działo się tak szybko, że ty y, weszłaś tutaj i już miałaś iść prosto na panel, tak?
Tak, tak, tak. Tak.
A co, ale już jest lepiej, spokojniej.
No już jest lepiej, już jest lepiej, no. Y, zajadę do apteki, tam kupię jakieś, y, tam ktoś mi powiedział, żebym kupiła jakieś takie krople, żeby oczyścić po prostu też. Mm, mam jakiś inhalator w domu, to, to sobie może jakoś tam mi to pomoże. No.
Marianna, ale widzisz, dużo osób od razu wracało do twojej sytuacji. Wtedy kiedyś wbiłaś, nie wiem, chyba to było do aktywistów, tak? E, z gaśnicą i taka niby karma. Jak ty możesz na to odpowiedzieć?
Znaczy ja nie wierzę w karmę, ponieważ y, mm, ja wierzę w Boga, a nie w karmę. I jakby to po prostu Wiesz, była jej po prostu taka chamska, zamierzona, y, zamierzona akcja. E, No i co mogę powiedzieć, no. Gdybym wiedziała, to, to bym po prostu inaczej zareagowała, no ale nie wiedziałam, no.
Nie wiedziałaś, ale za to miałaś potężną potem spinę jeszcze z Kazikiem. E, zdenerwowałaś się, zliściowałaś Kazika.
Nie, ja się, ja się nie zdenerwowałam, ja po prostu mm, pomyślałam sobie, że no nie może być tak, że kobieta próbuje jakby normalnie go zapytać, normalnie z nim porozmawiać, a on ją wyzywa. Jeżeli wówczas to y, intensyfikuje się, no to dostał liścia na otrzeźwienie. No żadna kobieta nie powinna sobie pozwolić na to, żeby jakiś mężczyzna ją wyzywał. Każda kobieta powinna tak zrobić, po prostu. Jeżeli bym biernie stała i powiedziała, aha, okej, i poszła i usiadła, to jakby to o mnie świadczyło?
To nie było tak, że tylko pierwsza tak mocniej zaatakowałaś werbalnie?
Nie, absolutnie. On po prostu przekrzykiwał wszystkich, wyzywał, e, więc ja poprosiłam go, żeby przestał krzyczeć yy, i żeby dał mi powiedzieć. No on to zaczął jeszcze głośniej krzyczeć i wyzywać wszystkich, w tym też Piotra. Więc ja powiedziałam, żeby nie zachowywał się właśnie jak patus, tak.
Ale...
No niestety, no i wiesz, jeżeli ktoś... Słuchaj, to nie muszą być freak fighty, jeżeli ktoś co drugie słowo mówi K, H i tak dalej i wszystkich wyzywa i, i tak dalej, bo myśli, że sobie tutaj naroi, wiesz, walk, no to, no to, no to, no to kim jest, no.
Znaczy nie, on bardziej mi się wydawało, że stanął w obronie Lazucity, bo wiesz, bo to było taka trochę trzech na jednego. I być może chciał się zachować, wiesz, bohatersko, chciał trochę za nią obstać, no i obstał za dziewczyną, która była sama w tym konflikcie, tak czy nie?
Mm, To znaczy obstał za dziewczyną, która krzyczała do wszystkich wy ku, wy hu, wy pi i tak dalej, więc wydaje mi się, że jednak trzeba to wyważyć trochę, ale że szybko przeanalizował, że jemu się to opłaca, no to zrobił jak zrobił, tak, i tyle.
Tak. Zgadza się. Myślisz, że to było po to, żeby sobie wywalczyć walkę z Piotrkiem, czy, czy jak? No bo z Jówko raczej walczyć nie będzie, no. Marek w ogóle ma, słuchajcie, to była jego druga walka z kobietą na jednej gali.
No nie, no ale no.
E, dzisiaj miał walkę na liście, znaczy on nie bił, tylko przyjmował swoją rywalką.
No więc to nie walka, skoro, skoro tylko przyjmował, a nie mógł oddawać.
No to jest walka również, nie?
No tak czy siak, no mm, nie chcę rozmawiać na temat jakiejś patologii, więc jakby moglibyśmy przejść do kolejnego tematu.
Okej. To przejdę do tematów rycerskich. Miałeś dwóch rycerzy na swoim panelu ze swojej strony. Marek i Jówko, <laughs> słuchaj, dzisiaj potężny twój adwokat. E, bardzo mocno za tobą stanął. No i oczywiście Piotr Korczarowski, który też mówił, żebyś nie wyszło do tego face to face'a i posłuchałeś go, widziałem.
No tak, bo faktycznie, no źle się czułam i słusznie się stało, tak? Po co miałaby, nie wiem, ona mnie popychać czy cokolwiek innego.
Y, Ja tam co chwilę czułam, że wymiotuję, nawet panie były tak miłe, że przyniosły mi miskę, <laughs> więc no, więc no jakby, y, tak, dokładnie.
Akwarium takie małe. Dla bojowników.
No dokładnie, dokładnie tak, więc no stwierdziłam, że okej, posłucham się, tak. To jest ten moment, kiedy się trzeba posłuchać po prostu.
No właśnie pierwszy raz chyba, słuchajcie, grzeczna i posłuszna Marianna, całe frikach.
Tak, dokładnie tak, więc no. <laughs> No, nowy rok, nowa ja.
Dorastamy, nowy rok.
Nie, no wiesz, yy, to, wiesz jak to się mówi?
Jak?
Że ludzie się nie zmieniają, tylko my ich lepiej poznajemy. Więc może ja mam, wiesz, takie sobie, takie dwie natury, że jedna taka dominująca, kiedy trzeba, a druga uległa, kiedy, kiedy nie trzeba. <laughs>
Jaką Mariannę będziemy znali teraz bardziej? W dwa tysiące dwudziestym szóstym już, słuchajcie.
W dwa tysiące dwudziestym szóstym właśnie ten czas leci. No, ja myślę, że cały czas będę sobą, więc no, kobieta zmienną jest, wiadomo, tak.
Tak.
No ja, no co mam powiedzieć, no czasami moja kreacja przerasta y, samą mnie po prostu na co dzień. <laughs>
Marianna, e, słuchaj, a jak spędziłaś Sylwestra? Jeszcze cię spytam.
A, Sylwestra. <laughs> Jak spędziłam, wiesz co?
Skąd ten uśmiech na twarzy?
A nie, bo przywołałeś miłe wspomnienia.
Okej, okej.
No, e, bo mi się przypomniało, że wiesz, oglądałam Sylwester w ogóle z dwójką, bo tam Sting e, występował, tak?
Klasa, co?
Klasa, tak, ja też pisałam o tym, że e, w ogóle występ Stinga pokazał, że naprawdę nie trzeba, wiesz, z gołą dupą wychodzić z kolorowymi piórami, żeby e, śpiewać jeszcze z playbacku i pokazywać, jaką się jest gwiazdą. Wychodzi po prostu e, mężczyzna, który jest ubrany na czarno, nie potrzebuje niczego, śpiewa na żywo i wiesz, i robi show. I, i właśnie na tym to polega, że e, po prostu inni nie mają w tym momencie nic do powiedzenia. E, uważam, że naprawdę te różne nasze gwiazdy, e, w cudzysłowie, nie potrzebują tego wszystkiego. Ja rozumiem Marylę Rodowicz, no bo wiesz, bo ona y, no od zawsze tak już, wiesz, no ma już osiemdziesiąt lat, no wiesz, no też trzeba no jakby uszanować to, że ona taką już, no ale wiesz, no wychodzi jakaś trzydziesto-dwudziestolatka i po prostu musi i jeszcze z playbacku śpiewa, że to jest tak, tak obrzydliwe dla mnie, że ktoś bierze jeszcze forsę za to, że śpiewa z playbacku, to jest hit.
Jest Maryla po prostu, nie? Tak.
W ogóle, no wiesz, no jakby, no nie. No więc, y, więc tak, oglądałam Sylwestra z dwójką.
Czyli się zdenerwowałaś finalnie po tym pytaniu.
No zdenerwowałam się bardzo, bo, bo wkurza mnie to, że wiesz, że, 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 takie, że takie coś się e, odwala po prostu.
No. No mnie też to denerwuje, słabe.
Tak, ja tu oglądam Sylwestra z dwójką, siedzę, tak, wiesz o co chodzi?
Tak. Płacisz za abonament?
Płacę za abonament, za telewizję w likwidacji, czy tam jak to tam się nazywa teraz. I wiesz, i taka maniana się odwala, tak? Znaczy, myślę sobie wtedy, kurde, dlaczego to nie mogłabym być ja? Wiesz co chodzi? Nie, żartuję.
Słuchaj.
Ale no, ale...
Wszystko przy to, Marianna, ale ty miałaś jakiś taki epizod chyba muzyczny. A nie, w teledysku brać udział, przepraszam, z Marcinem Najmanem. Pamiętam.
Ale nie wiem, czy wy pamiętacie te czasy. Ja pamiętam, jak byłaś Syreną.
Nie, ale nie no, moment, to był, to Marcin wziął udział w moim teledysku.
A to ty to śpiewałaś?
Tak.
A to wybacz, ale ja bardziej wspominam Marcina jako wokalistę, nie?
Ja, naj, naj, e, najśmieszniejsze jest to, że wypuściłam tą piosenkę, tak, to taki cringe, Jezus Maria. No i dzwonię do Marcina i mówię, no i co myślisz? On mówi, nie no Marysiu, no wiesz, no bo znasz tam Marysiu. Mówi, nie no, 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 ty wiesz, dobrze, no co, ja się czepiał nie będę, dobrze śpiewasz, dobrze. I tak myślę, Boże, jak on jest miły, <laughs> jak on nie chce mnie krzywdzić.
Marcin jest bardzo miły, no. Marianno, wszystkiego dobrego w nowym roku.
<laughs> Dziękuję bardzo, dzięki.
Trzymaj się.